Siemaneczko widzowie, z tej strony Nagielowski, witam was w grze The Evil Within w DLC The Assignment. Jak pamiętacie, udało nam się zdobyć dane do skanu naszej dłoni i teraz możemy otworzyć używać tych skanerów, których wcześniej nie mogliśmy, bo zostały nasze dane usunięte. Ale zanim zaczniemy grę, to zapamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i jakiś komentarz, żeby być na bieżąco z moimi filmami i kanałem. Więc zapraszam was do oglądania i ja już nie przedłużając, zaczynam grę. No to lecimy. No dobra. Chodźmy. Dobra, o i teraz otwórzmy to. Dobra. Punkt kontrolny mamy. Tutaj wiem, że mamy safe. O, jest safe'ik. I chyba i tutaj jest do niego kod. Jak zapytacie, skąd to wiem od razu, to wam już zdradzę. To jest moje drugie podejście, bo ja wcześniej za pierwszym... Ja nagrywam ten odcinek w czasie Sylwestra i no... Już jest praktycznie po północy, czyli już minął. I za pierwszym razem tam na dole będziemy mieć walkę z bossem, takim tym latarnią, zaraz zobaczycie sami. I za pierwszym razem mi się udało pokonać go, przejść tam obok niego. Ale musiałem iść tam świętować, no to wiadomo, musiałem przerwać nagrywanie. I jak drugi raz próbowałem dla was przejść, to ni ciula nie dałem rady. Nie rozumiałem tego. Bo za szybko wyszedłem i mnie oświetlił się światłem. Sami zaraz zobaczycie. Dobra, ale bez gadania, otwórzmy safe. Dobra, czyli tak, tak, tak. I tu mamy kod taki. Tak, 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 tak. I to, dobra. To podbiegnijmy sobie. No, o. Dobra. To, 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 to i to. Otwórzmy. I mamy list numer 4. Nie wiem, czy te listy coś dają, ale nie wiem, już mnie nie interesuje mnie zbytnio to tak za bardzo. Czy dają, czy nie. O, Sebastian, o, Joseph i Sebastian. Ciekawe. Dobra, chodźmy tu na dół.
O, i ten właśnie potwór znalazł chyba kolejną ofiarę. O, i tu jest nagranie, przesłuchajmy sobie go.
Patients emerging from the stem are becoming more erratic. The pathologies seem to be amplified by the experience now. Even worse, patients now seem to experience each other's psychological trauma. It's as if the user's deepest fears linger within the encephalon of the system, even after the session is over. The most concerning thing are their most recent statements. Every single patient claims to see a hooded figure slowly approaching them. Could it be him? His consciousness existing as a ghost in the system. My curiosity has never been piqued like this. I want to know. I want to see what they see. But it's too risky. For now.
No dobra. Czyli to wiadomo, to Ruvik. Wiadomo, o kim była mowa, o Ruviku. I tu wam zaraz pokażę, o co mi chodzi. I właśnie w tym miejscu jest ten bo. Tutaj będziemy, że zawołamy tutaj windę. Jak ona zejdzie do połowy, to zasilanie siądzie i musimy oczekiwać, aż wróci zasilanie. I ten potwór tak chodzi tu w kółko, bo się, znaczy bawimy się tu nim w kotkę i myszkę i tu chodzimy. I tutaj miałem tak, że stałem sobie tutaj i on stał tutaj i se patrzył. I ja tak chciałem iść, ale on nagle się obrócił głową i jakby mnie czymś światłem zaświetlił i się wkurzył. No, ale teraz musimy spróbować jeszcze raz. Mi się to w końcu uda. Jak nie, to po prostu wam utnę to, jak będę z nim będzie w mojej walce. O. Najlepiej jak się będzie stało już tutaj. O, zjeżdża winda. I zasilanie dead.
An error has occurred. Please wait while power is being restored.
O, i idzie już on. No. No i proszę, przyszedł on.
Power restoration at 20%.
O, 20% mocy. Nie zmusisz mnie. Nie myśl o tym nawet, ty kupo gówna. Uff, tym razem się udało. Jezu, on tak przyspiesza coraz bardziej, mam wrażenie.
Power restoration at 50%.
O, 50%.
Ja widzę, gdzie on chodzi. Jesteś tutaj. Ja nie ruszam się. Ile jest? Jeszcze jedna kreska. Jeszcze jedna kreska. Dajesz. Nie, pierdol się.
Power is now restored.
Jest! 100%.
Elevator is now in service.
Otwieraj to gówno.
Thank you for waiting.
Jezu, ja spieprzam. Jezu, udało się, widzowie. Uchur. Fuck you. Jezu, się udało, widzowie, o Boże.
Keeping our facilities clean is appreciated.
O Boże.
Our workplace is a fine place because of your support.
O Boże, widzowie, udało mi się, a wcześniej normalnie dwa razy próbowałem i mi się, nie wiem, ja się już bałem, że za pierwszym podejściem mi się to udało, ale widzę, że teraz musiałem od nowa po prostu, tak teraz od nowa zacząć, ale dobra. Chodźmy dalej, bo tutaj musimy, o, podążyć za tym zielonym światłem. No i teraz tędy. Coś słyszę. O, słyszę towarzyszy. O, jest Sebastian i Joseph. Mam wrażenie, że oni chyba są w jakimś, w innym, oni widzą cokolwiek innego niż my. My mamy chyba swoje koszmary. A oni widzą swój świat. Oni chyba, ja pamiętam, oni widzieli cokolwiek innego. Oni byli w jakimś szpitalu czy coś. A my byliśmy, a my widzimy to. Zaraz zobaczymy, o co będzie dalej.
Okay, make it convincing. Detectives! I'm here! I'm safe! Sebastian! Joseph!
Mobius. So they sent you to take the boy back. And you trust them. Don't kid yourself. You're just as expendable as your partners are. As I was. After all I did for them. We'll see how loyal you are when you know the truth.
Are you all right?
O, jesteśmy tutaj.
Do you wish to remain in the dark about information that will undoubtedly disturb you?
O, i tutaj skończyliśmy rozdział pierwszy, ale to nie oznacza, że skończymy odcinek, bo tu ja zapiszę sobie grę. O, rozdział drugi, krzyżujące się ścieżki. No to klikamy, ale patrzcie, patrzcie, nagle się obudziliśmy w tej skrzyni, w skrzyni, w której wcześniej, no, w której wcześniej nas Sebastian uwalniali. Nie wiem, jak to pewnie coś pomyliłem, ale chodzi mi o to, że po prostu Sebastian i Joseph widzą cokolwiek innego niż my. My widzimy jakby swój świat, a oni widzą swój inny. Ale dobra, to nie przedłużajmy, kliknijmy następny rozdział. No. Jedziemy z następnym rozdziałem. Bo te DLC nie jest długie, więc no, to szybko nam powinno zejść to przejście tego. Czy gdzie jest Joseph?
Joseph! Joseph! Shit, where did he go?
No, rozdział drugi, krzyżujące się ścieżki.
Well, he'll just have to fend for himself. Gotta keep on track.
O.
Find Leslie.
Dobra. Dobra, odblokowaliśmy sobie przejście, to musimy przez nie przejść teraz. Dobra, chodźmy tędy. Dobra, chodźmy.
His name was Ruben Victoriano, but now he exists as Ruvik inside the encephalon of STEM. Ruben was brilliant, designing the entirety of the system by himself. But we conflicted over our intentions.
And what happened to him?
Ruben has been dealt with. The consequences of trusting in the wrong people.
A.
Ruvik. He knows I'm here.
I co to za dźwięki? Co to? Nie mów mi, że to jest to, co myślę. Nie. Jezu, to są ci niewidzialni. No to świetnie.
O, zabójstwo z ukrycia. Zakradając się, natychmiast zabij wroga toporem. Topór jest jednorazowy. Użyj topora, aby natychmiast zabić niczego nie spodziewającego się wroga od tyłu. Niektórych przeciwników nie można zabić z ukrycia. Okej, tu stoisz. I teraz, no to cię żegnamy. Do widzenia. Jep. No i no to ciekawy motyw. Będziemy teraz walczyć z niewidzialnymi przeciwnikami, z którymi się męczyłem w podstawce. No to idziemy dalej. Oj, coś czuję, że... Tak, tu też słyszę. Jego chyba nie widzę go stąd. Dobra, otwórzmy sobie tutaj. Okej. Biorę siekierę. Biorę cię z zaskoczenia. Teraz, koniec. Jep. No. I po robocie. Tu już nie mam nikogo więcej, bo nie słyszałem więcej kroków. To słyszałem tylko jego kroki. Dobra, no to... A co tu mamy jeszcze tu? Nie gadaj, że jest tu jeszcze jeden. Nie, na szczęście nie. Przepraszam, jeśli słyszycie mój komputer, to przepraszam, ale on przetwarza coś ciężkiego, nie wiem co. Nie mów, że jest tu jeszcze jeden. O, jest tu kolejne nagranie. Przesłuchajmy go.
Something else is even more harrowing. Our subjects are dying. They come out from STEM abruptly passing with looks of horror in their eyes. The ones that do survive are catatonic, babbling incoherent messes that we can't properly interview. We've done nothing to the process to cause this change. It must be the ever-growing collective consciousness of the STEM system. These patients seem unable to take the strain of exposure. We need more sane subjects, perhaps to cleanse the system. At its current state, the system is unsustainable. Something Mobius will not approve of. This time, only I am to blame for this.
Our new prototype and beacon is almost ready. When it is, I will start its conversion to the wireless system. Even if the original STEM experiments go awry, I will show my worth to Mobius with its next generation.
No to ciekawie. Wyciszyłem na razie mikrofon, bo mój komputer miał jakieś tam trochę dłuższe przetwarzanie. Takie dźwięki może nie wiem, czy słychać, ale nic już na to nie poradzę. No ale ciekawe. Ciekawie, ciekawie. Dobra, no to chyba nic więcej nie ma. Otwórzmy po cichu. Nie, tu nikogo więcej nie ma. To jest tylko ta brama jeszcze. No to otwórzmy ją. Dobra, i leci brama do góry. Dobra, jeszcze trochę. No i to już tyle. No dobra. A tu coś jest? Nie, nic nie ma. Dobra, to teraz drabina, no to schodzimy. Po drabinie. Do szamba. Mi się wydaje, że w tych skrzynkach w ogóle nic nie będzie. Tak mi się zdaje. Dobra. Chodźmy tędy. O! Dobra, to było dziwne. Dobra, to chodźmy. Ty, gdzie on zniknął? Dobra, chodźmy do niego. Ty, gdzie on pobiegł? Jakby usłyszę. Słyszę jego takie piskanie i w ogóle. O nie, to te bąbelki znowu. To nic dobrego nie wróży. O, jestem potwór. O kurde. O, pistolet. No dobra, mamy szansę, mamy nadzieję. O kurde, to gówno do nas idzie. Dawaj. Kurde, jest blisko. Dobra, kurde, mamy pistolet, pyk. O kurde. Przeładuj. Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Dobra, gdzie ten reflektor? Dobra, przeładuję. O, przeładuj, przeładuj, przeładuj. No ty, przestań świecić. Dobra. Z której? Jeszcze raz został. Dobra, przeładuj. No i super, jak coś widzowie, to ja mogę tylko strzelać. Mam przeładować, muszę. No, otwieraj ten reflektor. No, trochę ich tu szło. O, zeszły na dół. No, świecisz jeszcze? O, gdzieś uciekło. Ej, no akurat jest, no i skończyła się amunicja. No i pięknie. No ale wreszcie coś innego niż rewolwer. No. Nie było to aż takie trudne.
If Leslie's down here, I doubt he'll last long. I've got to find him.
No. Uciekło to gdzieś tam na lewo. Dobra, czy coś tutaj możemy znaleźć? Chyba nie sądzę. No to chodźmy tędy. Bo nie mamy innego... O.
And about the others.
I told you before, completely expendable. They have no bearing on the mission. If they get in the way, you know what to do.
No dobra, chyba nam się wspomnienia wywracają. O, mamy punkt zapisu. No to dobra widzowie, no to w tym miejscu zrobimy, zapiszemy sobie grę i skończymy. No. Dobra, się usiądź. Dawaj kotka. No to zapisuję w tym miejscu grę widzowie i nic ja się tu... No, to ja się z widzowie wam w tym miejscu żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. I zobaczymy się w następnym odcinku. No to do zobaczenia w następnym odcinku widzowie. No to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwoneczkiem. Więc do następnego razu. Cześć!